Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku z Rolnik z Podkarpacia. Już dawno tej serii na moim kanale nie było, ale już powracamy. Zrobiłem sobie, no powiedzmy, że długą przerwę. Już jest późna jesień i pasowałoby już kupić nowe nabytki. I tak, dzisiaj jesteśmy po y, nowy nabytek, czyli samochód, który jest za mną. I tak, pozmieniało się tak. Yy, remont sześćdziesiątki był przez ten długi czas. No, znowu remont. Nowe nabytki różne. Ciągnik nowy mam. A u sąsiada jeszcze nic się nie zmieniło i go niestety dzisiaj z nami nie ma. No ale to nic. Przechodzimy to, co mieliśmy robić. Czyli obkręcamy się i będzie nasz nowy nabytek, czyli samochód. I to będzie niemiecki samochód, czyli Golf. No, jestem tu pod kościołem, bo to ksiądz sprzedaje. Nikt nie sprzedawał, to... Znaczy, nikt nie chciał kupywać, ale to dla mnie będzie w samą porę. Taki samochodzik będzie potrzebny. Yy, jeszcze sprawdzę na telefonie. <clears throat> I w dzisiejszym odcinku pojedziemy jeszcze po zwierzęta. <clears throat> Czyli tak. Wsiadamy do naszego Golfa i pojedziemy do sąsiada po wóz dla zwierząt, bo on ma tam, którą on nie używa już. Ale ten sąsiad też ma się wyprowadzić z tej wsi na gdzieś indziej. Też ruszy seria Bracia, nowy sezon. Ale wam nie będę zdradził, na jakiej mapie odcinek będzie u mojego sąsiada, którego dzisiaj nie ma niestety, bo go nie ma w domu. Wpadajcie dzisiaj na live'a, o dziewiętnastej będzie live. Coś takiego. No, nie będzie z farminga, tylko z Minecrafta. Dobra, skręcamy tu, bo to do tego sąsiada. Mm. I to jest oto ten wóz, którym mówiłem wam. No, wystarczy mi. Podpiemy do Golfa, to kurde, będzie szło, nie? Tak to to.
Jedziemy, no niedaleko, nie blisko, tak se. W sumie trochę będzie trzeba jechać, ale to golfem tym to kurde. No ale też sprzedawał ksiądz, bo mówi, że idzie po coś większego. Mówi, że aż już wstyd takim się pokazać, ale mi się podoba. Łopa, nie? O. No kurde. Nie widzi pani, że jadę. Dobra. Jeszcze by odszkodowanie by chcieli. Kurde. Za to odszkodowanie to oni jak wariaty chodzą po tych drogach. Kurde, policja gdzie jest? Kiedy ich trzeba, to ich nie ma, a jak jest, to kurde mało. Dobra. Teraz prosta. Ja już y, większość pól już y, posiałem. Niestety nie na odcinkach, ale ale bo to jeszcze dużo, bo nie chcę robić to samo. Nie wiem. Też. Teraz, że mam nowe auto, to będziemy mogli się ścigać z sąsiadem, nie? No, dobra, to już tu. Tu je, taki farmer jest i on sprzedaje prawie. Sprzedaje zwierzęta. Różne krowy. No tutaj ma krowy, ale będziemy ciągnąć ten. Czekajcie. O, jest. Owce, jak widzicie, o. Krowy, konie nawet ma. No, to jest taki młody ten. I my se weźmiemy dwie. Dwie świnie, bo to... O. Sąsiad też już kupił y, krowy. Dlatego, bo ja bym już chciał nagrać ten odcinek ze sprzedaży y, tych, ze sprzedaży zboża, ale sąsiad jeszcze ma tam parę prac polowych, więc też się nagra coś u niego. <clears throat> Dobra, nie przedłużamy, bo tam jeszcze mamy trochę roboty na gospodarstwie, bo zobaczycie też zmiany i nowe nabytki. Dobra, tylko jeszcze jeden nabytek ma przyjechać, bo nie przyjechał jeszcze, no ale to w swoim czasie. Dobra, prosto, kurde.
Na przykład ksiądz z tamtego, z tamtej wioski ma B M W. Ale to ja kupiłem Golfa, bo na razie mi Golf starczy. Może tam gdzieś w przyszłości to jakieś, jakąś B M K czy Audi się kupi. Ale na razie będzie y, taki. Takim będziemy jeździć. Teraz, że pójdziemy, pojedziemy na tartak, bo mam drzewo do sprzedania. <clears throat> Ale to z tym zaraz. Dobra, i cyk. Tylko trzeba otworzyć, bo nie otworzyłem. Bo pojechałem autobusem, tam jest przystanek. To tak się zatrzymuje. Czekaj, cyk. O, dobra. Wsiadamy. I przegazówka. Ło, panie. Dobra. To wiesz co? Ja tu chyba odepnę i ciągnikiem tam podjedziemy, bo to kurde świniom nic nie jest. Kurde, będziesz się bałem, że przez tą prędkość będą ten. Ale cicho są. Najważniejsze. O, to się tak. Tutaj gdzieś zap- o, tutaj zaparkujemy. Czekajcie. Dobra, cyk. O matko. O matko, co tu się podziało? Kurde. No mało miejsca jest tam. Nie no, mogę trochę tutaj. Tak, dobra. Dobra. I tak. Pokażę wam już nowe, nowe maszyny. I to jest... Na razie tylko brony są. A stare maszyny mam tutaj. Tutaj mam, bo wiecie, mi nie, be-, nie będą już potrzebne. <clears throat> Jeszcze jedno pole mam tu do siania, ale to na wiosnę już będzie siane. I tak, tutaj mam drzewo, które to drzewo było tutaj. Ściąłem te drzewa, sąsiad mi nie pomógł, bo go nie było. No, on miał tam sprawy rodzinne. Ale nie bójcie się, bo przez wiosnę będziecie mieli odcinki a odcinki, że aż się, że aż się znudzi was ta seria.
Yy, to zaraz tu podjedziemy ciągnikiem. I teraz wam pokażę, jak ziemniaki po live'ie ostatnim był. Tyle ma ziemniaków. Taka ogromna kupa. Tutaj jest ta pszenica jeszcze. <clears throat> Nie. Yy, tak. Yy, I tak auto będzie tutaj zaparkowane, bo to kurde szkoda, żeby takie auto tutaj ten. Ale większość pewnie będzie tutaj stało. I tak, dobra, nie przedłużamy. I tak, teraz się przygotujcie. I to jest nowy nabytek. Zetor yy, szesnaście dwieście czterdzieści pięć. Zetor. Super. I no już większy, większą maszynę. Jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, że C trzysta dwadzieścia osiem poszła na sprzedaż. No i myślę, że wam się spodoba taka maszyna, nie? Nie, no, nie powiedzmy, że jest taka duża tutaj. Kurde, dla mnie idealnie. Miał być International, ale się zamyśliłem, bo już miałem kupić tego Zetora na y, bracia. Na tych latach, y, nie, nie, na tamtych latach jeszcze chyba takiego Zetora nie było, ale nie słuchajcie, bo nie wiem. Jakby był sąsiad, to by może by powiedział. Sąsiad na pewno odcinek obejrzy. I teraz się obrócę, żeby zobaczyliście, ym, żeby zobaczyliście sześćdziesiątkę dwójkę. Voila, pomalowany. No, powie, powiedzieli mi, że ten, y, dzwonili do mnie, żebym prezentował im. Yy, wyremontowana, dali tam y, mojemu mechanikowi y, części. No i obo, oto taka ten sześćdziesiątka teraz mnie będzie używana, bo to kurde teraz zbieram na opryskiwacz i na nawóz. sześćdziesiątka będzie pewnie potrzebna na przycze-, jak przyczepy będzie trzeba utargać, czy tam co. Dobra. Siadamy. O. O dobra. Yy, wsiadamy do C trzysta sześćdziesiąt dwa. I tak, i cyk.
Cofamy i wyładujemy te świnie. Szkoda, że sąsiada nie ma, to by mi sąsiad pomógł. I to kurde, jednak tam mia- chłop miał pracowników i mi załadowali szybko. Bo ja, mia- bo ja byłem już umówi- umówiony na ten. Dobra, siadamy i jedziemy, nie? No. Znaczy, mogliśmy C trzysta sześćdziesiąt dwa pojechać i akurat po ten, ale stwierdziłem, że Golfem będzie szybciej. Mam jeszcze inną robotę. Dzisiaj taki koło, dom, koło domu praca, jak widzicie. Jeszcze wam powiem, co będzie cięte. Zaraz jak pojedziemy. Ło, dobra, to trzeba jakoś tak wycofać, żeby ten... Dobra. Otwieramy wrota i wyładowywujemy. O kur... O kurde, no. Potwierdź. No. I teraz se chodzą, będą se chodzić. O, już nawet ich słychać. Dobra. C trzysta sześćdziesiąt dwa zostawiam tu. Czekajcie. O. Tutaj są nasze dwie maciory. Bo to maciory. Tak nie ważą, nie? Ale to wiesz. Niech tu se chodzą. Jeszcze im to jedzenie będziemy musieli dać. Ale to później. Niech to będzie otwarte. Na razie. I tak, otwieramy naszego Zetora i wyjeżdżamy nim aż do przyczepy, bo pojedziemy za torem, żebyście też cię widzieli, jak on wygląda. O, jak widzicie. Odpalam koguty. O, cyk. I cofamy. Dźwięki, jak dla mnie, są spoko. Tutaj są resztki tego drzewa, ale to na opałce zostawiłem.
A ten akurat na tartaku, kurde, mamy znajomego i tam będziemy u niego. Pojedziemy. Dobra. Trochę opony brudne, ale bo to siałem zboże siewnikiem mojego sąsiada, bo ja na razie siewnika nie mam. Dobra, wsiadamy i jedziemy, nie? Dobra, cyk. Kogut jest włączony, więc policja nas nie ma prawa zatrzymać. A policja to nawet nie jeździ, nawet nie rozglądnie się na chwilę. Dobra, i cyk, idziemy. Nie ma czasu. Jeszcze muszę tym świniom dać żreć. O, nie ma staszka. No i tutaj się zatrzymamy na chwilę, bo chcę wam pokazać, że awaryjne odpalimy. Tak się to prezentuje. Nasz piękny zestaw, ale ten las będzie ucięty. Mam zgodę na każde drzewo pociąć. Z sąsiadem będziemy w zimie robić. A jak nie, to sam też czasami. Kilka odcinków z tego drzewa będzie. To jednak roboty jest, a jest. Więc na zimie nam się nudzić nie będzie. I tak, dobra. My wsiadamy i jedziemy dalej, bo to trochę kawałek drogi jest. I cyk. Dobra. No kurde. Jeszcze nowe pola są. Zrobiłem też, bo orałem łąkę jedną, którą miałem. Nawet nie wiedziałem, że ją mam, tylko sąsiad mi przypomniał dopiero. Ten i se tą łąkę zorałem. Jeszcze będzie jeszcze jedno pole. Też. Tam będzie rzepak. A tu będzie mnie trochę słabo słychać, bo to kurde głośno jak... Nie wiem. Dobra. Mam nadzieję, że mi nie spadło nic. Dobra, gasimy.
Kogut. Niech będzie. Tutaj ten. O. Dostaliśmy, a ile dostaliśmy? Czekajcie chwilę. Dostaliśmy dziesięć tysięcy. No nieźle. Jeszcze pójdę. No, przelew mi zrobią. Zrobili już. To jedziemy na gospodarstwo i zakończymy odcinek. Myślę, że te nowe nabytki, które wam pokazałem teraz, myślę, że wam się spodobają. Piszcie w komentarzach. Dobra. Wpadajcie też na live'a wieczorem. Teraz ferie, to live'y się będą częściej pojawiać. To będzie coś takiego jak farming, tylko że w Minecrafcie, bo będę budował z moim kuzynem i z siostrą. Będę miał w ekipie. I będziemy budować jakby taką wielką farmę, nie? No. Jak się uda. Taki serwer ogarnąć, żeby było dużo miejsca i dużo drzew też. Dużo drzewa pójdzie. No to będzie taki save na live, na live'y raczej, bo wątpię, żeby na odcinki. Chyba że będziecie chcieli mieć na odcinki, to też będziecie mieli. Ale patrzcie, tą przyczepę, jak będziemy to, ten las ciąć, to raczej jeszcze będzie miała bu-, y, dodane burty. Dobra. Tak trzeba. O matko, i nie wyrobię, no żeż kurczaki. Dobra. Przyczepa na tą, mi się wydaje, że spoko wygląda. Zobaczymy, jak tam. Jeszcze im pościelimy świniom, bo to kurde nie będą. Trenieralnie będzie, ale no. Co się zrobi? Gdzie ta druga? Tam, dobra, już myślałem, że przez płot. Bo jak, jak ja tu byłem mały, to przez tą dziurę zrobili y, świnie płot i tutaj w pole sąsiada, kurde, jadły słomę, bo słoma była wtedy, lato. Dobra.
My pójdziemy do tam na strych, bo jeszcze chyba on... Nie wiem, czy wam pokazywałem. Kurde, o. Czy ja wejdę? Czekajcie. O, dobra. Tutaj mam słomę ze żniw, czekajcie. O kurde, jakby był sąsiad, to by mi pomógł. O kurde. O moje plecy. O, chyba coś strzeliło, dobra. O, uff. O kurde. Ale ciężko. No a teraz trzeba tak... E, kurde, uff. O panie, a to ciężkie. O, mam pomysł. Wsadzimy do tego. Nie będę, kurde, pleców męczył. Dobra, czekajcie. O. O, idealnie się zmieści. O, dobra. Gdyby był sąsiad, to bym go pożyczył, a sąsiada nie ma, to też nie chcę bez pytania wziąć, nie? Bo nie będę takim sąsiadem. Oj, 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 kurde, to jeszcze nie moje. Dobra. Oho. Czekajcie. Dobra. Ja się zatrzeję przez drzwi. Piszcie, czy się wam sześćdziesiąt, sześćdziesiątka dwójka mi się podoba. Kolor też zmieniony, bo sądził, a dobra, jak już no to jeszcze kolor zmienimy. O. Już jest słoma. Mają tutaj słomę. Jeszcze sprawdzimy na telefonie jak. Nie no, słoma dobra jest. Jeszcze tylko pszenicę im tu dam. Wysypiemy zaraz. I będą mieli tu jak w domu. Czekajcie chwilę. Gnojówki jeden litr. Dobra. Ja na gnojówkę nie będę szedł. Już mówię. Teraz, bo to już kurde późna jesień, to już... Znaczy, zrobię tak, że wiecie, początki wiosny jest tak zimno, nie? Chłodniej. Tu się przykryją tą słomą.
No i ten. Dobra. Oni sobie tu pościelą. Siadamy do C trzysta sześćdziesiąt dwa. Aż będzie mi ciężko mówić sześćdziesiąt dwa. Bo kurde, jestem przyzwyczajony do sześćdziesiątki. Ale dźwięki jak przyspiesza ma inny, to nawet widać. Dobra. Tu zostawiam. Taki. Kurde, kupiłem piłę i teraz się pojawia. No, dzisiaj taki vlog. Malutki. Nie martwcie się, bo te drzewa też pójdą do cięcia raczej. O te, te dwa brzuski tutaj maszyny też. Będzie szopa może w przyszłości? Nie wiem. Kto ta wie? Yy, <clears throat> I tak. To z tego odcinka by było na tyle. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Jak masz czerwony przycisk, to weź zrób, żeby był szary i jeszcze daj z dzwoneczkiem, żeby nie tracił żadnych film, filmów z mojego kanału. I co? Zobaczymy się dzisiaj na live o dziewiętnastej. Carbonara!